Chciałabym serdecznie zaprosić wszystkich na jeździeckie obchody Święta Wolności, które odbędą się czwartego czerwca na terenie Stada Ogierów w Starogardzie Gdańskim. Polski Związek Jeździecki i Polska Akademia Jeździectwa wyszła z inicjatywą stworzenia dnia, w którym można złączyć jeździectwo, konie i obchody dwudziestopięciolecia Wolności, żeby w różnych miejscach w Polsce odbył się taki dzień i my w Starogardzie też podjęliśmy próby stworzenia takiego dnia. Impreza skierowana jest dla ludzi, którzy nie mają nic wspólnego z jeździectwem, na co dzień nie przebywają w stajniach, żeby mogli przyjść do takiego miejsca, dowiedzieć się czegoś nowego, zobaczyć bliżej te konie. Nasze miasto zaplanowało na ten dzień wiele atrakcji. Będą występy taneczne, muzyczne i, i wokalne z ogniska pracy pozaszkolnej. Dla najmłodszych będą bańki mydlane, malowanie twarzy, różne konkursy z nagrodami. Również pokazy Straży Pożarnej, konkursy Powiatowej Komendy Policji, będą quizy na temat Unii Europejskiej i dwudziestopięciolecia Wolności Polski. Od strony jeździeckiej przygotowaliśmy ścieżkę edukacyjną, dzięki której będziemy mogli się dowiedzieć, co konie jedzą, jak wyglądają, jakie są maści, jakie są różne konkurencje. Od godziny jedenastej odbędą się pokazy jeździeckie skoku przez przeszkody, ujeżdżenia, powożenia, kaskaderskie, jak i naturalnego podejścia do konia. Nasza młodzież, która uczy się w szkółkach jeździeckich w Starogardzie, będzie mogła sprawdzić swoje możliwości, umiejętności jeździeckie w konkursach Pony Games, czyli takiej zabawy zręcznościowej na koniu, jak i w konkursie skoku przez przeszkody. O godzinie piętnastej odbędzie się konkurs Niespodzianka i na dużej scenie rozpoczną się koncerty. Głównymi organizatorami imprezy jest Starostwo Powiatowe w Starogardzie Gdańskim, Stado Ogierów w Starogardzie Gdańskim, Akademia Jeździecka Ale Jazda Pauliny Miszkier i moja stajnia Rancho Krąg. Serdecznie zapraszamy.